Cześć, tu Magda z kanału Wnętrza Zewnętrza. W tym filmie pokażę Wam apartament z widokiem na jezioro.
Cześć, tu Magda i Tomek z pracowni Soft Loft.
Gościliśmy Was w naszym mieszkaniu już rok temu. Tym razem zapraszamy do obejrzenia kolejnej naszej realizacji.
Tym razem nie zaczynamy przy drzwiach wejściowych, tylko przy drzwiach balkonowych, gdyż tutaj w salonie jest olbrzymie okno, prawie na całą ścianę, z którego roztacza się widok na jezioro. Jest zieleń, drzewa i tafla wody. Siedząc na balkonie możemy jeść śniadanie, patrząc na łódki pływające po jeziorze. A tutaj, zaraz obok okna, mamy deski na ścianie. No i normalnie można się zdziwić, po co podłoga na ścianie. Otóż są dwa powody zastosowania tego rozwiązania. Po pierwsze, tu i na końcu e, są słupy konstrukcyjne, które są e, trochę wystające ze ściany, więc gdyby je zostawić, nie wyglądałoby to najfajniej. E, więc pomiędzy nimi został położony karton gips i podłoga <laughs> zakryła całą tę konstrukcję. Natomiast drugi powód jest taki, że pokój sprawiał wrażenie bardzo długiego i trzeba było zastosować różne triki, które trochę go poszerzą, żeby poprawić proporcje całego salonu i dlatego też podłoga jest położona wszerz, a nie wzdłuż. I również taki element na ścianie sprawia, że pokój wydaje się szerszy. Jeżeli po zobaczeniu salonu mieliście poczucie, że jest proporcjonalny, a nie wyjątkowo długi, to znaczy, że oczekiwany efekt udało się osiągnąć. Na podłodze, a właściwie na ścianie, pojawiła się dekoracja nawiązująca do jeziora, które mamy tuż obok. Są to wiosła kupione na Allegro i przemalowane tak, żeby pasowały do tego wnętrza. Właściciele tego mieszkania urządzali je pod siebie, tak by wygodniej im było przyjeżdżać tutaj na wakacje i na weekendy. Ale nie chcieli, żeby wnętrza przez resztę czasu zostały puste, dlatego jest to również mieszkanie na wynajem krótkoterminowy. Jest to taka fajna hybryda, bo z jednej strony mamy rozwiązania typowe dla wnętrz na wynajem, a z drugiej strony mamy tu liczne dekoracje czy rośliny właścicielki. Pomiędzy salonem a kuchnią jest bardzo dekoracyjna lampa nad stołem, która daje klimatyczne światło i jest duża, więc też dobrze wydziela przestrzeń. Natomiast pod nią znajduje się stół, który został złożony przez właścicieli. Nogi zostały kupione na Allegro, a blat stołu został zamówiony u stolarza. I plan był taki, żeby krawędzie były tutaj boki ścięte, tak fazowane. Zwróćcie na to uwagę, bo za chwilę do tego elementu wrócimy. Przy stole są tapicerowane krzesła i tu znowu mamy rozwiązanie, które nie jest takie typowe dla mieszkań na wynajem krótkoterminowy, no bo zawsze jest obawa, że Krzesła się pobrudzą i trudniej umyć, gdy są tapicerowane, ale to mieszkanie jest już wynajmowane od jakiegoś czasu i na razie na krzesłach nie ma żadnego śladu użytkowania, więc jestem dobrej myśli. A tutaj mamy na ścianie duży różowy obraz, który został namalowany przez projektantów Magdę i Tomka. Oni serdecznie polecają spróbować własnych sił w malowaniu, bo może się okazać, że fajnie Wam to wychodzi, a własnoręcznie namalowane obrazy są znacznie tańsze niż obrazy z galerii od znanych malarzy. Dlatego jeżeli chcecie mieć sztukę w domu, zacznijcie od projektów Do It Yourself, bo może się okazać, że to będzie świetne rozwiązanie dla Was. Kuchnia jest ciemna, ale nie czarna, gdyż fronty są grafitowe, ciemnoszare. A tutaj na ścianie mamy półki. I wiem, że to jest rozwiązanie, które nie każdemu pasuje, ale akurat w przypadku apartamentów na wynajem krótkoterminowy świetnie się sprawdza, gdyż goście jak przyjeżdżają, mogą od razu sięgnąć po to, czego potrzebują, bez przeszukiwania tysiąca szafek. Blat kuchenny jest kamienny, co też jest bardzo dobrym rozwiązaniem pod kątem mieszkań na wynajem, przez które przewija się dużo różnych osób, gdyż granit jest bardzo odpornym materiałem, nie przebarwia się, raczej nie wymaga specjalnej pielęgnacji, jak na przykład blaty drewniane, więc spodziewam się, że długo nic mu się nie stanie i posłuży wiele lat. Co ciekawe, ten blat został tutaj ścięty i jest tak samo fazowany jak blat stołu, co, który Wam przed chwilą pokazywałam, więc jest to taki detal, ale bardzo fajne nawiązanie, które warto docenić. A tutaj mamy płytę indukcyjną z czajnikiem i jest to czajnik, w którym gotujemy wodę z użyciem prądu, a zarazem nie jest to czajnik elektryczny podpinany do gniazdka. Dzięki temu nie zajmuje nam miejsca na blacie i żadne kable tutaj się nie walają. Sami też ostatnio taki kupiliśmy i naprawdę jestem zachwycona. Jestem wielką fanką teraz tych czajników, polecam. <laughs> Tutaj w szufladach mamy garnki, talerze i szklanki, a tutaj oczywiście sztućce. I tu chcę Wam pokazać wkład, który został kupiony w lokalnym sklepie z akcesoriami do mebli, który pozwala przechowywać w uporządkowany sposób nie tylko te podstawowe sztućce, ale też różne dodatkowe akcesoria. Mamy w różnych kuchniach różne rozmiary szuflad i warto szukać wkładów, które będą pasowały do tych naszych, tak żeby wykorzystać przestrzeń w maksymalny sposób. I tutaj dalej mamy szufladę z koszami na śmieci. I to może nie jest nic bardzo odkrywczego, ale warto podkreślić, że segregowanie śmieci jest ważne i tak jak w domach może jeszcze o tym pamiętamy, tak w mieszkaniach na wynajem często jest tylko jeden kosz. I to bardzo niedobrze. Mi to przeszkadza, nie lubię wyrzucać plastiku czy papieru do kosza na y, śmieci zmieszane, dlatego cieszę się, że tutaj to zostało odpowiednio przemyślane. Zabudowa kuchenna została zrobiona aż po sufit i tutaj przedłużona również nad korytarz, gdyż w tej szafce jest ukryta klimatyzacja. Klimatyzacja, wiecie jak to jest, czasem trzeba ją naprawić, konserwować, coś tam pogmerać i ciężko się do niej dostać, jeżeli jest zabudowana, a jeżeli jest ukryta w szafce, to problemu nie ma. Otwieramy szafkę i wszystko jest. A teraz jesteśmy już w korytarzu, który jest dość wąski. I gdyby tutaj drzwi się otwierały na ten korytarz, albo nawet do środka, w momencie kiedy nie jest to bardzo duży pokój, to te skrzydła trochę by przeszkadzały. I chociaż może nie czujecie tego, że jest tu mało miejsca, bo lustro, które jest na całą ścianę, wiecie co robi. Optycznie powiększa przestrzeń, to jednak bardzo dobrze, że zostały zamontowane tutaj drzwi przesuwane. W sypialni jest taka ciekawa zabudowa, która zaczyna się przy drzwiach toaletką. Jest y, miejsce zarówno, żeby się umalować, bo lustro ma tutaj y, ramkę, która jest dodatkowym oświetleniem, jak i jest to miejsce do pracy. Tutaj mamy otwór, przez który można przeciągnąć kabel od ładowarki. Krzesło jest takie samo jak przy stole, więc w razie czego jest uniwersalnie, można przestawiać, dostawiać, zamieniać w razie potrzeb i nadal jest cały komplet. Tutaj dalej są szafy i w szafach są ukryte szuflady. Czasem nie da się zrobić szuflad na wierzchu i wtedy fajnie, jeżeli są chociaż w środku. Trzeba otworzyć fronty, żeby się do nich dostać, ale lepsze takie szuflady niż żadne, pamiętajcie. I mamy też tutaj ciekawe rozwiązanie, gdyż jest to płytsza szafa niż normalnie, dlatego reling nie jest w poprzek, tylko jest taki wysuwany. Też jest to pewnie trochę mniej efektywne niż normalnie. My też mamy taką płytką szafę we wnęce i tam jest zastosowane to samo rozwiązanie i dzięki temu na bardzo niedużej przestrzeni możemy przechowywać ubrania na wieszakach. Tutaj jest belka konstrukcyjna, której oczywiście nie można usunąć. I pomiędzy nią a szafami powstałaby taka dziwna wnęka. Dlatego, żeby tego uniknąć, ta przestrzeń została zabudowana, a żeby całość nie wyglądała zbyt ciężko, to zamiast karton gipsu powstała taka drewniana konstrukcja, która moim zdaniem wygląda bardzo elegancko.
Nad łóżkiem jest kolejny obraz namalowany przez Magdę i Tomka, a tutaj taki zestaw sypialniany. Po pierwsze miejsce na ładowarkę, żeby mieć telefon pod ręką. Po drugie yy, włączniki do świateł i yy, gasimy górne, nie wstając z łóżka, a tutaj mamy delikatniejsze światło, żeby wieczorem już była spokojniejsza atmosfera. Stolik nocny, na którym możemy odłożyć okulary czy telefon. I tutaj zwrócę Waszą uwagę na marmurowy blat. Jest to bardzo eleganckie i premium wyposażenie, taki marmur. A jednak kupienie stolika, który ma tego marmuru tylko tyle, to mniejszy wydatek niż gdyby marmurem wyłożyć podłogę, cały blat kuchenny czy całą ścianę. Dlatego warto sięgać po takie wysokiej jakości materiały, ale niekoniecznie musimy za nie płacić bardzo dużo. Możemy to zrobić w postaci takich drobnych dekoracji. I tu obok stolika zasłona. Zasłony w sypialni są bardzo ważne, bo musimy rano zasłonić się od słońca oraz wytłumić dźwięki, jeżeli okna nie są aż tak szczelne jak te tutaj. I zasłony w tym pokoju są na szynie, która jest zatopiona w sufit, więc yy, nie rzuca się w oczy. To wygląda naprawdę bardzo elegancko. I szyna jest od ściany do ściany właściwie. Dzięki temu, gdy odsłonimy zasłony, to one e, odsłaniają całe okno, a tutaj zasłaniają ścianę. Gdyby e, karnisz albo szyna kończyły się na wysokości okna, to niestety, ale po ściągnięciu całych zasłon nadal część okna byłaby zasłonięta. Dlatego zwróćcie na to uwagę, planując dekorację waszych okien, żeby ten karnisz albo szyny były zawsze trochę dłuższe. Teraz jesteśmy już w drugiej sypialni i tutaj też chcę zwrócić Waszą uwagę na zasłony, bo mówi się dekoracja okna, a tutaj tak naprawdę zasłony bardziej są dekoracją ściany niż okna, są obok, szyna jest od ściany do ściany i mimo że okno jest mniejsze niż tam, to zasłon jest więcej. I taki sposób zasłonięcia całej ściany jest naprawdę bardzo elegancki. Klimat tego pokoju mocno determinuje fototapeta z lasem. To do niej są dostosowane różne dodatki i elementy wyposażenia, na przykład zielone zasłony, zielone wiadomo, jak liście, jak to w lesie, stoliki drewniane, to również oczywiste nawiązanie, w końcu w lesie mamy drzewa i tak samo komoda z litego drewna polskiej marki Woodika również świetnie się tutaj wpisuje.
Obok komody jest taki otwarty wieszak, który oczywiście w mieszkaniu na wynajem krótkoterminowy świetnie się sprawdza, bo na pewno nikt nie zostawi czegoś w szafie przy pakowaniu, o niczym nie zapomni, bo wszystko widać. Natomiast również w mieszkaniach i domach na co dzień to może być dobre rozwiązanie, nie jako zamiennik szafy, tylko uzupełnienie. Zamiast po zdjęciu marynarki rzucać ją na krzesło, możemy odwiesić na takim wieszaku. Jeżeli lubicie, tak jak nasza córka, przygotować sobie z wyprzedzeniem stylizację na kolejny dzień, to również możecie te ubrania zostawić tutaj. To jest rozwiązanie nie dla każdego, ale na pewno część osób sobie takie chwali. Nim pójdziemy do łazienki, chciałam zwrócić Waszą uwagę jeszcze na cokoły. To polistyren wysokiej gęstości, pomalowany tak samo jak ściana. Normalnie jednak spotykamy listwy przypodłogowe, które są albo białe, albo w kolorze drzwi, albo w kolorze podłogi, więc są najczęściej białe albo takie drewnopodobne, a tutaj takie inne rozwiązanie, myślę, że bardzo fajne i warto o nim pamiętać. W łazience mamy zabudowę pod umywalką, która jest przykryta granitowym blatem. To jest taki sam blat jak w kuchni i tu pod spodem po kolei mamy ukrytą pralkę. Tutaj jest szafka na rzeczy do sprzątania. Tutaj dalej szuflady na takie rzeczy jak na przykład suszarka, a pod spodem szuflada na, na kopnięcie, na brudne ubrania. Możemy sobie wszystko schować. I tutaj nad blatem jest bardzo duże lustro, prawie na całą ścianę tutaj nad blatem, tylko nie jest przyczepione bezpośrednio do ściany. Jest w pewnej odległości i to akurat wynika z konieczności pochowania jakichś instalacji, które tutaj się znajdują, ale ma ten plus, że można było ukryć pod spodem LEDy. Dzięki temu mamy takie klimatyczne oświetlenie, które zwłaszcza wieczorem jest bardzo przyjemne. Kranik, który tu widzicie, nie jest przypadkowy. To toaleta z funkcją podmywania, więc kranik służy do włączania wody. A teraz jestem pod prysznicem i mam tutaj dostęp do półek, których nie widać, dopóki się nie wejdzie pod prysznic. Dopiero po wejściu tutaj widzimy, że są półeczki na mydła, które są bardzo fajne, bo nawet jeżeli nie mamy tak ładnie przelanego mydła do szklanego pojemnika, tylko różne plastikowe opakowania, to one stoją w taki sposób, że nie psują estetyki łazienki, bo po prostu z tamtej strony zupełnie ich nie widać. Na koniec tym razem zostawiłam dla Was przedpokój. Tutaj mamy wejście do pierwszej sypialni, tutaj do drugiej, tutaj do łazienki, a tutaj Duża, przestronna przestrzeń obok drzwi wejściowych. I w tym miejscu spokojnie można by było zrobić jakąś garderobę na przykład, ale właściciele uznali, że nie ma takiej potrzeby w mieszkaniu, do którego przyjeżdżają tylko czasem, więc lepiej zostawić więcej miejsca, by wygodnie było po przyjechaniu ze wszystkimi walizkami, torbami, żeby mieć je gdzie odłożyć i nie kisić się w wąskim korytarzu. Tutaj przy wieszakach taki prosty patent, żeby ubrania i różne rzeczy, które wieszamy, torby, parasolki, nie brudziły i nie niszczyły nam ściany, możemy zamontować takie panele tapicerowane. Praktyczne i ładne jednocześnie. W mieszkaniach, z których korzysta więcej osób, mogą się przydać takie szafki czy szuflady na kluczyk. Dzięki nim możemy przechowywać rzeczy, do których inni ludzie nie będą mogli zajrzeć, gdy będą nocować w danym mieszkaniu pod naszą nieobecność. To mieszkanie ma sześćdziesiąt pięć metrów kwadratowych. Jego wykończenie kosztowało około sto sześćdziesiąt tysięcy. Na tę cenę składają się takie koszty jak ekipa remontowa dwadzieścia pięć tysięcy, materiały budowlane pięć tysięcy, podłoga, deska warstwowa czternaście tysięcy, drzwi przesuwane dwa i pół tysiąca za jedne, dwanaście tysięcy, zabudowa kuchenna pięć i pół tysiąca za oba blaty granitowe czy tysiąc trzysta złotych za lampę nad stołem. Dajcie znać w komentarzach, co najbardziej Wam się podobało i czy chcielibyście przyjechać tutaj na wakacje. Zajrzyjcie też na nasz Instagram i koniecznie zobaczcie film z zeszłego roku, w którym pokazywałam mieszkanie projektantów Magdy i Tomka. Pamiętajcie też o subskrybowaniu Wnętrza Zewnętrza, bo już wkrótce kolejny film. Mam nadzieję, że zostaniecie z nami na dłużej. Do zobaczenia. Pa, pa!